W tym roku święta na Starówce zorganizowane zostały już po raz trzynasty. Wydłużony został okres czasu, czyli od trzynastego do dwudziestego drugiego grudnia. Również zmieniła się lokalizacja, bo oprócz tego, że święta zorganizowane są na rynku, gdzie stoją pawilony drewniane z typową gastronomią, to również zrobiliśmy strefę dla dzieci na placu Bolesława Chrobrego, gdzie jest karuzela, gdzie są animacje, gdzie są sanie, gdzie są trole, gdzie jest rękodzieło. Mamy wystawców, którzy przyjechali do nas zarówno z Gdyni, z Rzeszowa, z Przemyśla, z całego Śląska, Sosnowiec, Zabrze, Tychy, jak również wszystkich naszych okolicznych miejscowości, czyli z Beskidów. Także jest w czym wybierać, asortyment jest bardzo różny i bardzo ciekawy. No i zrobiliśmy trzecią strefę, strefę taką sportową, czyli ustawiliśmy na placu Wojska Polskiego duże lodowisko. Jednym z, jedną z atrakcji tego spotkania był między innymi Mariusz Czerkawski, który przyjechał tu specjalnie i pokazać młodzieży, jak można jeździć na łyżwach, jak uprawiać hokej, jaka to jest fajna dyscyplina. Także bardzo się cieszymy, że, że Mariusz był u nas, że, że zagościł. Oprócz tego, że te trzy strefy były, to na placu na Z W M-ie, czyli obecnym rynku, ustawiona została scena i przez dziesięć dni odbywały się tu różnego rodzaju koncerty. Występowała między innymi Kasia Cerekwicka, występowała Arka Noego. W jedną i drugą sobotę była zorganizowana dyskoteka do dwudziestej czwartej. Mieszkańcy oraz ci, którzy odwiedzili rynek, doskonale się bawili. Myślę, że to jest fajny pomysł, żeby właśnie taką dyskotekę zorganizować, ale wszystko to jest zasługa pogody, że była taka pogoda fajna w tym roku, że mogliśmy to zorganizować. Zdaniem wielu wystawców święta były bardzo udane. Kiermasz przyniósł oczekiwane przez nich rezultaty. Jedna trzecia gdzieś tych wystawców, a mieliśmy ich wszystkich prawie setkę, jedna trzecia była przez dziesięć dni, reszta dojeżdżała na pierwszy lub na drugi weekend z tego względu, że część pracuje, mają różne inne zajęcia i tak dalej, i tak dalej. Także odwiedzili nas, byli, myślę, że mieszkańcy również powinni być zadowoleni, bo oferta była różnorodna i myślę, że dotarliśmy do wszystkich, którzy chcieli te świąteczny, przedświąteczny okres fajnie spędzić w Bielsku-Białej właśnie na świętach na Starówce. Zapraszamy.
Kazimierz wprawdzie wszystko słyszał, bo na słomie w budzie dyszał, ale nam ze strachu nie chciał powiedzieć. Na Maćka wskazywał, ten musi wiedzieć. Ale nam ze strachu nie chciał powiedzieć. Na Maćka wskazywał, ten musi wiedzieć. Mój Macieju, ty nam powiesz, albowiem ty sam wszystko wiesz. Widziałem.